Na wydarzenia w telewizji Zabrze zaprasza Jacek Iwasiów.
Wtorek, dwudziestego siódmego kwietnia, a dziś w programie. Już jutro rusza zabrzański punkt szczepień masowych.
Zabrzański punkt szczepień będzie czynny w godzinach od ósmej do osiemnastej.
W Zabrzu zainaugurowano projekt Elektryczne Śmieci.
W naszym mieście rozmieszczonych zostało dziesięć pojemników na elektrośmieci.
Punktualnie o godzinie ósmej rano w środę dwudziestego ósmego kwietnia ruszy punkt szczepień masowych mieszczący się w hali Pogoń przy ulicy Wolności czterysta sześć. Ma on usprawnić wydajność szczepień w mieście. Znajdujemy się na ulicy Wolności czterysta sześć przy hali Pogoń. To właśnie w tym obiekcie znajduje się zabrzański punkt szczepień masowych. Hala Pogoń została wybrana nieprzypadkowo. Do znajdującego się niedaleko centrum miasta obiektu łatwo dojechać zarówno samochodem, jak i komunikacją miejską. Znajduje się tu także duży parking. Wejście do zabrzańskiego punktu szczepień masowych mieści się na tyłach hali. Zobaczmy więc, jak do niego dojść oraz jak wygląda on wewnątrz.
Znaleźliśmy się właśnie przy punkcie szczepień. Obecnie Państwo znajdujecie się w poczekalni, gdzie będziecie weryfikowani pod kątem ankiety, którą należy złożyć, czyli albo ją wydrukować ze strony internetowej i wypełnić, bądź na miejscu pobrać i w poszczególnych punktach wypełnić, następnie oddać w punkcie weryfikacyjnym, żeby przejść do następnego etapu, czyli do kwalifikacji do szczepienia. Kolejnym etapem jest kwalifikacja do szczepienia i tutaj na miejscu w poszczególnych kabinach będziecie Państwo weryfikowani przez lekarzy bądź pielęgniarki do szczepienia. Jeśli chodzi o boks, tutaj na miejscu będzie odbywał się pomiar ciśnienia, pomiar temperatury i wywiad przeprowadzony przed szczepieniem. Kolejnym elementem jest już samo szczepienie, czyli trafiamy do punktu szczepień. Czekamy na określony sygnał, zielona, czerwona lampka, to są tam, gdzie jest zielona, są wolne boksy i do tego boksu można wejść, gdzie będzie odbywało się samo szczepienie. Zapraszam, żeby zobaczyć punkt szczepień.
Tutaj na miejscu będzie odbywało się już samo szczepienie, gdzie Państwo otrzymacie swoją szczepionkę, a następnie po zaszczepieniu udacie się do poczekalni. Kolejnym etapem szczepienia jest okres oczekiwania po szczepieniu i odbywać się to będzie w naszej poczekalni. Oczywiście przy tym stanowisku otrzymacie Państwo potwierdzenie dokonania zaszczepienia. I po odczekaniu określonego czasu tutaj w poczekalni będzie można udać się na parking przed halę Pogoń i pojechać do domu.
Wybierając się na szczepienie, pamiętajmy, aby zabrać ze sobą dokument tożsamości. Na kilka dni przed szczepieniem wskazane jest dobrze się wyspać, ograniczyć spożycie alkoholu, zadbać o kondycję fizyczną. Nie należy rezygnować z przyjmowanych regularnie leków. W dniu szczepienia powinno się zjeść posiłek. Pamiętajmy, aby nie zatajać żadnych informacji podczas kwalifikacji, a po szczepieniu odczekać piętnaście minut w poczekalni.
Zabrzański punkt szczepień będzie czynny w godzinach od ósmej do osiemnastej i będzie można się do niego zapisać wszystkimi tradycyjnymi metodami już znanymi obecnie z zapisów do, do punktów szczepień, czyli bądź to przez infolinię dziewięć osiem dziewięć, bądź przez stronę internetową pacjent kropka gov kropka p l, bądź dzwoniąc na infolinię tutaj punktu bezpośrednio właśnie zlokalizowanego na hali Pogoń.
Choć Tydzień Ziemi już za nami, o ekologii w naszym mieście mówi się nadal. Zabrze dołączyło do projektu Elektryczne Śmieci. Na ulicach miasta stanęło dziesięć charakterystycznych czerwonych pojemników przeznaczonych na zużyty sprzęt elektryczny i elektroniczny oraz zużyte baterie i tonery. Co więcej, w ramach kampanii edukacyjnej Segreguj swoje odpady na miejskich nośnikach zostały zawieszone billboardy mające zwiększyć świadomość społeczną w zakresie właściwego sortowania śmieci.
Od kilku dni zabrzanie mogą szybko, bezpiecznie i w sposób przyjazny dla środowiska oddawać elektroodpady ze swoich domów i mieszkań.
Zabrze jako jedno z kolejnych miast na Śląsku przystąpiło do wyjątkowej akcji, akcji w ramach której w naszym mieście rozmieszczonych zostało dziesięć pojemników na elektrośmieci. To akcja, która prowadzona jest przez M B Recykling, Fundację Odzyskaj Środowisko oraz firmę Aureco. One proponują miastom, które mają powyżej czterdziestu tysięcy mieszkańców, możliwość włączenia się do tej akcji i właśnie Zabrze, jako że ta akcja wpisuje się w politykę proekologiczną miasta, dołączyło również do tego działania. Generalnie ustawiliśmy na terenie Zabrza dziesięć specjalnych kontenerów, do których można wrzucać tak zwane elektrośmieci.
Niestety, ale w naszych domach zalega ich coraz więcej. To są urządzenia elektryczne małe, ale też duże, czasami są baterie. Takie właśnie rzeczy możemy wrzucać do tych pojemników, które zostaną następnie te rzeczy właściwie zutylizowane. Właściwie, ponieważ takie urządzenia są potencjalnie niebezpieczne dla środowiska ze względu na zawartość substancji, które, które są w nich. Dlatego zachęcamy mieszkańców do tego, aby z tych kontenerów korzystać, aby oddawać w sposób bezpieczny te śmieci.
Charakterystyczne czerwone pojemniki stanęły w dziesięciu lokalizacjach w naszym mieście. Spotkać je można w następujących miejscach: Centrum Północ, Zaborze Północ, Kończyce, Helenka, Rokitnica, Maciejów, Mikulczyce, Gujdo, Osiedle Mikołaja Kopernika, Makoszowy. Do pojemników można oddać zużyty sprzęt elektroniczny nie przekraczający pięćdziesięciu centymetrów. Z kolei odbiór wielkogabarytowych elektrośmieci można zgłaszać pod numerem pięćset siedemdziesiąt dwa sto dwa sto dwa. Z części materiałów odzyskanych w profesjonalnych zakładach przetwarzania powstaną ule z recyklingu oraz wyjątkowa sztuka ze śmieci.
W Zabrzu funkcjonuje dziesięć takich kontenerów. Nie przewidujemy jeszcze końca akcji, wręcz przeciwnie, mamy nadzieję, że jeżeli Zabrzanie faktycznie będą korzystać z tych kontenerów, to być może razem w porozumieniu z, z tą firmą ustawimy ich nawet w naszym mieście więcej.
Ale działań proekologicznych prowadzonych w naszym mieście jest więcej.
Warto podkreślić, że jest to jedna z wielu akcji ekologicznych prowadzonych w naszym mieście. Aktualnie możemy zobaczyć billboardy, które zachęcają do właściwego segregowania odpadów w Zabrzu, ale to tylko jedna z wielu innych akcji. Generalnie zachęcamy do tego, aby wymieniać źródła ogrzewania w, w domach. Mamy program Czyste Powietrze, program Dbaj o Powietrze. Dlatego robimy wszystko, aby nasze środowisko w Zabrzu było coraz bardziej zadbane i służyło nam wszystkich przez wiele, wiele lat i pokoleń.
Choć Tydzień Ziemi już za nami, ważne, abyśmy o ekologii pamiętali zawsze, nie tylko od święta.
To już wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i życzę spokojnego popołudnia. Do zobaczenia.